Będę skakał! Będę skakał! Moje życie nie ma sensu, pieniędzy mało na koncie, będę skakał. Halo, majster, będę skakał.
Dawaj, skacz.
No i przerwało ci. Dobra, dobra, schodzę.
No.
<laughs> No. Dobra. Puszczamy sobie muzyczkę. Trochę chyba za głośno, ale to tam... <sighs> Zaraz ściszę się. Mm, dobra. Mm.
Tylko gorąco jak hip-hop, hip-hop.
No nie, nie chcę się ściszyć zdalnie. No nie jest dobrze tak. Łapię koło minus trzydziestu pięciu decybeli, więc jest git. Time. Dobra. A więc tak, co w dzisiejszym odcinku? W ogóle witam was w czwartym odcineczku z naszej cudownej amerykańskiej ekspansji. Ze mną jest Majsterek oczywiście. Majsterek.
Cześć, Ołk.
No.
Mówię przecież.
Tak. <laughs> Bydgoszcz i te sprawy. No, jest jeszcze Hugo na Discordzie, możliwe, że dobija gdzieś tam na timelapsa, <laughs> myślę, że zdąży. I tak, co się zmieniło?
No.
Eee, siema, siema. Eee, co się zmieniło? Eee, tak, dokończyłem tamto pole, no troszkę inaczej niż planowałem. Eee, znaczy się wróć, nie skończyłem go jeszcze. W sensie pole jest gotowe, ale nie, nie, nie ten teren. Pole jest po mleko i nie wrócił. <laughs> Dobra, e, pole się prezentuje tak. Generalnie granica oryginalna była gdzieś tu, tak na równo chyba z tym drzewem. Tutaj dowaliłem trochę drzewek, bo było pusto, a w zasadzie tu zostawiłem miejsce na wjazd jakimś takim szerszym kombajnem. E, tak, tutaj było trzy drzewka, ale to było na timelapsie akurat. Mamy tutaj teraz trzy szklarnie. E, tutaj miało być jeszcze jedno, ale średnio mi to wyszło, trochę rozwaliłem tą ksipopę. Ksipopa, fajne słowo, ksipopa. E, ten rów po prostu trochę rozwaliłem. Mamy tutaj jeszcze dużego, y, co? Czyli, czyli, czyli rów, rów dla niekumatych.
Co? Jeżeli papo.
E, tutaj walnąłem tego największego ula, bo tak na logikę rzecz biorąc, jednak trzydzieści trzy za dziewiętnaście się bardziej opłaca niż jeden za... Czemu należy do nikogo? Czy ty zmieniłeś... Należy do ciebie, a to ten kawałek należy do nikogo. Pokazało. Ale beka. Hm, ale beka. Dobra, nieważne. E, nie wiem, z czego one to biorą teraz, bo tu za dużo kwiatków nie ma, bo praktycznie całą miedzę zaorałem, którą się dało. E, stety lub też nie, brałem e, punkt wyjścia stąd. No to był trochę błąd, bo mogłem wziąć gdzieś go na przykład stąd. Byłoby to... Stąd? Z tego otóż miejsca. Wtedy by to szklarnie były niżej. Tu jest to niestety taki rów. Chciałem tu jeszcze o szerokość pługa to powiększyć, ale magicznym trafem pług był w powietrzu.
Mhm.
W sumie mógłbym to wyłagodzić jeszcze trochę. Wyłagodzić? Zmiękczyć. Boże nie.
Zesrać się.
Niestety, ale nie cierpię języka polskiego, ale to jest jedyny język, w którym teoretycznie umiem się komunikować. Niestety nie umiem migowego. Bo tak, to tam, tam, je, tam, tam nie ma takich wyszukanych słów, tam pokazujesz skrótowo, dzięki Bogu.
<laughs>
W sensie umiałbym w teorii po, gadać po migowemu, gadać, nie ma, nie migać. To jest różnica. Dobra, nieważne. Mm. Aczkolwiek to jest jeszcze, jeszcze trudniejsze niż normalnie. E, tutaj też pewnie będą szklarnie, albo coś tu będzie, bo mam taki wstępny plan. Z drugiej strony tu jest niby... Słyszałem, że to jest miejsce ogniskowe, aczkolwiek ja bym bardziej stawił, że to jest jakieś...
Zajebiście.
Nie wiem... Pff. No nie wiem, co to może być. Nie mam pojęcia. Nie wiem, co, co to są te kółka takie? To taki... No ognisko mi to nie wygląda trochę, żeby tu się ognisko robiło. Nieważne. Tu też trochę przybrałem. Co to jest za muzyka? Serio? Na tej playliście taka muzyka jest? Nieważne. Dobra.
Ty Hugo? Pytanie mam.
No, co jest?
Ty wysłałeś G P S Vehicle Control, co nie? To już jest do pobra-, do pobrania?
No. No.
Hmm, chyba tak.
Yy, to git.
E, tutaj zrobiliśmy to, zrobiłem ten płot, ale to robiłem chyba na odcinku.
Jest, jest.
E, tak samo na poprzednim odcinku zrąbałem chyba te kurczaki, bo tak palety się nie chcą spawnować.
Zesrałeś.
Smutna żaba i chyba trzeba będzie je przenieść potem gdzieś. A tu postawić coś, co... No nie wiem co. Właśnie nie wiem jak teraz jak dzia...
No jakby ten mod G-
Co? Który mod?
Mówię, jak jest ten mod na tego G P S-a, no to by trzeba było obejrzeć ten filmik do końca i zobaczyć, gdzie to można ściągnąć.
No.
W linku tam jest opinie.
Chyba że się tylko chwalili, że na testach. Yy, dobra, co więcej znajdziek żadnych na timelapsie nie znaleźliśmy. Kasę nam trochę zmalało, kurde, latam jak... Latam jak cholera. pięć minut jeszcze nic nie zrobiłem. Wy tu coś gadacie o G P S-ach. Yy, mamy misyjkę z trawką, haha, ale to też były przegrywki, przegrywki, boże, przerywki na, na tym, na timelapsie. Tutaj już mam, mam nadzieję, że walczą. Ej, ty miałeś podpiąć tego, ja będę woził.
A tu jest sprasowane.
Ale nie całe. Ty prasuj tą resztę, ja będę woził J C B-kiem.
A już wszystko sprasowane.
Sprasowałeś to już?
Wszystko.
Sprasowałeś to już się pytam. No mówiłem ci, że masz wolno jeździć.
No tak.
A dobra, nieważne. To chcesz ty jeździć? To jeździ.
To jeśli ty, ja będę tutaj John Deere'a sprowadzę sprzęt na te, wyczyszczę tu, myję wszystko.
Aha, no dobra.
No nie. Troszeczkę trzeba zmniejszyć. E, czyli ja mam wozić, dobra. To easy, to fajnie.
No.
To się włącza jakoś?
No.
Ta? Czy co?
Nie, nie.
Nie? No nie wiem, bo nie widzę, bo akurat moja ikonka jest tam, gdzie jest ten traktorek.
Nie.
Powiem pierwszy raz, brakuje mi tego moda, w którym była opcja zmienienia tego traktorka gdzie indziej, bo chętnie bym go widział gdzieś tam nad tym paskiem na przykład, albo po drugiej stronie, yy, albo u góry, nad tym interfejsem.
Ej.
W ogóle jakoś taki strasznie duży mam ten interfejs. No nieważne. Albo u góry nad tym interfejsem, albo tam gdzie na wysokości tego klucza płaskiego. Tylko z drugiej strony bym widział tego traktorka.
Pochwalę się, okej?
Bo no, no po prostu... No nie, no nie mogę mieć tych, tych dymków z Discorda, bo to potem głupio, jak ktoś mi wbija podczas nagrywania albo w ogóle. Nie wiem, czy jestem wyciszony, czy nie. Aha, super, tu jest inny rozmiar beli, nie? Ta jest w innym rozmiarze, super. A to ty robisz te na większe?
Tak.
No nie, bo to trzeba będzie dwie dowieść.
<laughs> O.
Jak robiłeś te największe? Nie, dwie dowieść, bo po prostu łapię tam ileś przyczep i dwie. Wiem, że to zabrzmi źle, bo masa filmików jest na YouTubie, jak ta maszynka działa w realu, ale jakoś tak nie umiem sobie wyobrazić, żeby sobie taki normalny rolnik jakiś taki trzystuhektarowy kupił sobie taką maszynkę. A przy większych ilościach to i tak bez sensu. Bo to się zwozi na, na więcej. Taka trochę, trochę, trochę taka na siłę jest według mnie ta maszynka.
To już prędzej se biorą.
Trzeba było, że jest chyba pełna? Pełna. Dobra, czyli co?
To tak naprawdę jest, to jest.
Czemu jak ona jest pełna, to ona się sama nie składa?
Hmm?
B. B pozycja. A po, pod B jest pozycja transportowa. Dobra, ja myślę, że czemu klikam X i to nie działa. Dobra, my musimy to zawieźć co, do handlarza? Nie. Gdzie my to, gdzie ja to mam zawieźć? Oj. Mołdo. Mołdo. Mordo.
To?
Gdzie ja to mam?
Ta, w tamtą stronę, w tamtą stronę.
Do, do handlarza? A, dobra, tam.
Nie, dalej trochę.
Do Johnsona. No, zaraz przy okazji transport szczepionek wezmę do miasta.
No.
Johnson and Johnson.
No kurde, najgorsze jest to, że już teraz nie mogę tych wariatów wyprzedzać, bo oni są szybsi ode mnie.
Hmm.
Przynajmniej mają większe przyspieszenie niż ja. No jednak dwusprzęgłówka w amerykańskim automacie jest troszkę lepsza od tam bezstopniówki w tym J C B ku. No nie, teraz tego nie było słychać, bo za szybko jechałem. W sensie było słychać, ale źle. Fajnie, bardzo mnie cieszy, że dodali ta, taki dźwięk w tych, tych pod mostami. Ja to mówiłem, a nie mówiłem na nagraniu. Bardzo fajnie, bardzo mi się, bardzo mi się podoba.
I mu...
Mm, co?
Naprawdę. Nie, roz, nie, nie rozumiem tego, nie?
Czego nie rozumiesz?
Ej, te dwa mody, miałem trzy mody do ściągnięcia. Dwa ściągłem bez żadnego problemu, a trzeci jest ten na szybkie bieganie. Przecież na szybkie bieganie ja mam ten mod.
X D.
I nie mogę do ciebie dobić w ogóle. Jak go ściągłem, to mi wyskoczyło zip dwa.
A bo to ściągasz go kolejny raz, a ty musisz mieć zerówkę tak jakby.
No to ja mam zerówkę.
Nie wiem, ciężki temat. Ej, ile w ogóle wyszło tej soi? Czekaj, sam sobie sprawdzę w sumie. E, sui, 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 sui. O, właśnie, za chwilę... Kurde. Majster, ja to zrąbałem. Co ty, co ty robiłeś w ogóle teraz? Bo ja miałem jeszcze tę szklarnię odpalić. Soli... Ej, nawet osiem ton tego nie było?
Co?
Nawet osiem ton tego nie było?
Czego?
No tej soi. Czyście coś na lewo sprzedali?
Nie.
Ej, tu słabo, to będzie normalnie teraz po powiększeniu to będzie max dziesięć ton z tego pola. Bo ono już wtedy było wymaksowane.
No.
No aczkolwiek, nie no, to i tak nie, nie działa. Dobra, nie tu do Johnsona. Teraz bym sprzedał całą partię tego siana i potem by były problemy. Jeśli potrzebujesz siana, zadzwoń do Bosiana. Yy, albo do Johnsona. Łobroty. Ja nie mogę, wszystkie, wszystkie paski na czerwono, nawet u mnie z mikrofonu. Tak beknął.
Co mówisz?
Tak żeś beknął, tak żeś beknął, że mi się nawet mój z mikrofonu pasek zrobił na czerwono.
<laughs> Aż ten. Echo przeszło.
No kurde, z, przez słuchawki przeskoczyło koło ucha i, i wyłapał mikrofon. A to się nie śmiej, serio, jak jest tak głośno, to mikrofon nawet to wyłapuje.
<laughs>
To jest minus słuchawek. Nie, ja nie, nie, nie narzekam na te słuchawki, ale mogłem mieć A N C. Teraz majster, a co to jest?
No.
Aktywną redukcję szumów. Że nie słyszysz nic z zewnątrz, ale też z zewnątrz nie słyszą ciebie. W sensie tego, co słuchasz.
Mhm.
Wiesz, jak masz yy, dokanałowe, na przykład takie AirPods Pro, no to tak czy siak nie słyszą ciebie z zewnątrz. Ale ty się umiesz od, od nich odciąć trzydzieści dwa procent. Czyli tak jak mówiłem. Więc przypał. Teraz co? Y? Y, dobra, lecim. Lecim z powrotem. Dobra, składa się w biegu. Oj, teraz mocy nie ma, bo hydraulika ciągnie do tyłu, nie? A ja już zaraz mogę zbierać, bo ja mam tego... O, dawaj, dawaj! Zbieramy babę. Kurde, nie. Przejechałem babę. Chciałem ją zebrać, ale już się zdążył złożyć. A to mnie zastanawia. Jakim cudem ta, ta skrzynia ma taki szeroki zakres?
I don't know.
No bo to też jest ta, no, bezstopniowa, nie? Tak to wygląda przynajmniej.
Hmm.
Chyba. No bo na przykład fendowskie mają tam koło pięćdziesięciu paru chyba, nie? Na maks obrotach. Też tak coś koło tych tysiąca, no niecałe dwa tysiące chyba wtedy mają obrotów. Bo New Hollandy mają, New Hollandy mają zaniżoną tą skrzynię strasznie do transportu.
Kurwa, słyszę.
Z tego co wiem. Przynajmniej, przynajmniej te wersje takie z tą se, sekcyjną, sekwencyjną. No tym takim manualem na plus minus. Wiesz, o jaką chodzi, nie? Jak to się kuźwa nazywa ta skrzynia? No bo C V T to jest bezstopniówka, nie?
Nie wiem.
Od tych... Od... Jak się kuźwa nazywa ta grupa, gdzie był Case, New Holland i Steyr i tamte inne. Bo Ak...
Akko.
Nie no, Akko to jest to od Fynda. To jest Akko.
To też.
To się inaczej nazywało. Jak się to kuźwa nazywało? No teraz się bawię w manuala.
Poliwka Brazil.
Nie, na przykład... Nie no, generalnie bezstopniówka jest bardzo dobrą skrzynią w kwestii wytrzymałości, ale w kwestii przyspieszenia to... Że tak to powiem, szału nie ma, dupy nie urywa.
Krychy.
Ale bardziej mnie zastanawia, jakby działała na przykład taki, taki Fendt, nie?
No.
Czy tam jakikolwiek inny traktor, ale zamiast na przykład y, takiej y, bezstopniówki, czyli Vario Fendowskiego, czy tam C V T od... Kurde, jak się nazywa ta grupa? I H?
C V T.
I H? Kaiser... Nie no, I H? To jest I H, to nie, to kurde... Nie wiem. Nie, a no jak się nazywa ta grupa, majster? Ja wiem, że ty jelonki masz.
Czekaj.
No nieważne.
Eee, cztery.
Bo Akko to była ta od Fenda, nie?
No.
My tu tworzymy normalnie nowy, nowe historie rolnictwa, nie?
<laughs> Tak, miałeś ten. Yy, robić ten, ten. Ten ala Holmer.
Na szklarnię miałem robić, nie?
Co miałeś robić?
Szklarnię.
Nie, miałeś robić kiedyś yy, ten taki Holmer, co tam się przyczepia do niego wszystko.
Chłopie, spokojnie. Jeszcze nie umiem, jeszcze tak dobrze nie ogarniam programu do projektowania. Za pół roku może zacznę robić projekt i będę odpalał na Kickstarterze. Spokojnie, przyjedzie jeszcze do ciebie na testy. Ale ta najmniejsza wersja, bo, bo, bo ta największa nie będzie miała homologacji na Europę.
No. <laughs> Ani.
No ej, chłopie. Chłopie, na Europę wiesz jaką masz, wiesz jakie małe są te maszyny na Europę? Najdłuższą możliwą opcją to jest konfiguracja zestawu traktora z przyczepami, to jest dwadzieścia dwa i pół metra. Gdzie w Stanach sama przyczepa może, sama przyczepa może mieć dwadzieścia i pół metra.
Może długo.
A długość ciągnika siodłowego nie jest określona przepisami.
No to o czym my gadamy, panu.
Czyli możesz mieć spokojnie trzydzieści metrów zestawu, nie?
Mhm.
No, a na przykład yy, tak się zastanawiałem, czy się da zrobić coś większego niż na przykład yy, ten Holmer do buraków, czy ten i drugi Holmer, nie? Ten... Nie, Terravari.
Ropa?
Yy, no, no, no. Wiesz co?
Co?
Do jakiego wniosku doszedłem, że się nie da.
Hmm.
Nie, bo maksymalnie yy, możesz mieć yy, osiemnaście pięćdziesiąt, osiemnaście i pół metra chyba. Żeby, nie chcę teraz wprowadzać ludzi w błąd, głównie ciebie w sumie, ale osiemnaście i pół metra chyba może mieć tylko.
No.
Yy, jeżeli jest pojedynczy, nie?
No.
A jeżeli tam ma przyczepę, czy to jest przyczepą wtedy? Nie wiem, to bym musiał sobie teraz przypomnieć. Wiem, że na pewno w Unii Europejskiej nie może nic być szersze niż dwa i pół metra i wyższe niż cztery. No nie dotyczy tam gdzieś tam Cypru i innych tych pierdół, ale to tam mniejsza o to.
Kaj?
Cypr, tam koło Krety, tam na dole.
Mongolia i te sprawy.
Grecja. No gdzieś tam na dole. Dobra, majster, chcesz to powozić, bo ja chcę beczkę kupić.
Tak?
Co?
I umyjesz sprzęt od... I sprzęt umyjesz od razu.
Dawaj w biegu. Dawaj w biegu, zostawiam szybko na parkingu ze straży. Mam nadzieję, że chłopaki nie będą wyjeżdżać. Zresztą mają tu kurde siedem tych do wyjazdu, jeszcze dwa z tyłu. dziewięć, no to łe. To... Panie, to może cały stan gorać.
Ej, ja, ja bym się śmiał, jakby na...
Cały stan może gorać. Dobra. Serio to tak wysoko? To jeszcze wyżej idzie? Nie. To nie jakoś tak wysoko. Nieważne.
Czekam na będziemy po sobie
Dobra. A my sobie lecimy do jakiegoś traktorka, co mam na go... Shit. Dobra, zrzucę to na razie tu. Weźmiemy sobie ma ma Majseja.
Umyj John Deere'a i odczep.
Nie wziąłem, chciałem wziąć tego, nie? Eee, w ogóle kupiłem to do tych pni. Tego mulchera.
Właśnie, po chuj.
Ej, nie mów tak brzydko, bo demotynizację dostanę, jak nawet jej nie ma włączonej. Hihihi. Ale żebym wymusił nikomu, bo tu ten trafik jest taki upośledzony, że prawie go nie ma. A oni to specjalnie ich dali tak mało, żeby oni <laughs> na skrzyżowaniu nie zbijali między sobą.
<laughs>
Dobra, ile mamy w ogóle? Oj, oj, to był błąd. Ile mamy minutek w ogóle? Nie Discord. dziewiętnaście, więc na szybkości, bo chciałem tylko po dwadzieścia minut robić. Kupujemy sobie beczkę, beczunię, beczusie. Boże, teraz mam przed oczami beczkę, nie? Ale taką tą, tą od, od beki.
Bije ci?
Haha, beczka. Yy, gdzie są beczki? W, w zwierzaczkach? Czy gdzie?
No.
Którą kupujemy? Tą małą? Nie, to będzie za małe, za dużo ważenia. Zwierzaczki. O, są beczki. Nie no, zaraz są pod tira, nie?
Tak.
No panie, masę nie do rady. Nawet redukować nie trzeba będzie. Z D poleci. Zaraz, a nie ma nic z tego? A różne. Tu jest. Nie, to jest na paliwo tylko. Hmm. Słabo bym powiedział. No ale jest dobra. Mm. Nie no, kupujmy tą przegubową, bo tam wchodzi osiem tysięcy. Aczkolwiek, z drugiej strony, tu wchodzi siedem tysięcy trzysta. Do tej jaskinki. Nią się fajniej cofa. Ale tej można wszystko przewozić.
I tak, możesz wszystko.
Majster.
No.
Your decision.
Ciąganą bierz ją i tyle.
Co?
Ciąganą bierz tą i tyle.
Dobra. Co, bierzemy sobie chrom czy stal? Kurde, stalowa, bo chromowa jeszcze cztery tysiące więcej.
Chrom.
Ale ten, srebre, srebrne możemy sobie felgi dać. Nie, dobra, niech będzie wszystko w... Nie no, felgi mogą być w...
Ale chromowe...
Chroma ładnie wygląda.
Trzeba, bo trzeba tablicę walnąć. Yy, czekaj, typy tablic. Co, co dajemy na tablicy? Czekaj, bo weźmiemy sobie tam trzy po trzy. Nie wiem.
J H dwadzieścia siedem.
Co?
Hmm?
Co? Jaka?
Co? Nic, nic.
<laughs> No nie, no wejdzie H dwadzieścia siedem M dwa zero, ale drugiego zera będzie brakować.
No to mówię J H dwadzieścia siedem.
No czemu J H?
Co?
Czekaj, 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 na ten, na ten drugi wejdzie. O, dobra. Czekaj, tu wejdzie. Yy. Czemu nie działa ten? Ale to jest głupie. Yy. Aha, bo tu mogą być cyferki tylko. Dobra. Spoko. Yy. Tak, wybór tablicy to jest yy, bardzo, bardzo ważne.
Brak miejsca na jaja.
Mm.
Na kury.
No bo to się zbagowało właśnie coś. Niestety. Co ty kury sprzedać i postawić gdzie indziej.
Popło.
Tam to się zbagowało. Ej, majster, weź mi powiedz jakieś trzy, trzy, trzy szczęśliwe y, cyferki.
Eee, osiemnasty.
Co? <laughs> Trzy szczęśliwe cyferki. Osiemnasty. Brawo. No nie no, dawaj szybko.
Zero trzeci zero dziewięć.
zero trzy zero dziewięć to są cztery cyferki. Do trzech nie umiesz liczyć. Gorzej niż normalnie ludzie na W F-ie. Gramy na trzy. Dobra, jeb na drugą stronę.
<laughs> Dwieście. Fachowcy wiedzą, o co chodzi. <laughs> O.
Dobra.
Pierdziele wożenia.
Okej, niech będzie. Gdzie jest ta tablica? Aha, nie, nie włączyłem jej? A, bez tablicy. Z przodu i z tyłu, z przodu i z tyłu. Gdzie jest w ogóle tablica z przodu? Nie ma! Damy tylko z tyłu. Nie wiem, gdzie jest z przodu. Dobra. Kupujemy? Kupujemy. Czemu dwieście?
Hmm?
Dobra. To generalnie mamy y, beczkę o, z tablicami rejestracyjnymi dwieście G U S. Czyli dwieście gaz. Aha, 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 aha. Majster takie, no nie znowu. Ale widzisz, cyferki akurat pasują. Znaczy trzy literki, trzy cyferki. Dobra, my sobie jeszcze za pamięci kupimy. Czy nie kupujemy dłużycy żadnej?
Po co?
Jest ta laweta niska za piętnaście tysięcy. Za dwanaście tysięcy jest taka mała przyczepka, ale tu w sumie nic nie wejdzie.
A, a.
Do auta. No jest kronka, ale kronka i tak nie mam tira. Jest później taka otwarta do auta. Za osiem. Bierzemy tą otwartą?
I.
Co? No musimy coś na palety kupić.
I. Dobra, to się jeszcze kupi w promocji.
Dobra, no a może będzie promocja już widelec. Dobra. Eee, to ja się pobawię tym, będziemy sałatę lecieli za pierwszym razem. Eee, będziemy już ten odcinek sobie kończyć. Boże, czemu ta, ta playlista ma taką dziwną muzykę, nie? Mamy dwadzieścia pięć, a miało być niecałe dwadzieścia minut odcinka, więc no. Dobra, to co, trzymajcie się na razie. O, dwieście tysięcy tylko zostało. Cześć i pa pa!
Ołk.